Hej, chcecie się dowiedzieć, z kim Polska zagra swój najbliższy towarzyski mecz? Proszę bardzo. Otóż PZPN miał kilka pomysłów. Najpierw chciał grać z jedną z drużyn zza oceanu, Ameryki Środkowej albo Ameryki Południowej. Terminy tamtym drużynom nie bardzo jednak pasowały. Ostatecznie padło na Europę, ale tutaj wybór nie jest wielki, bo drużyny grają przecież eliminację Euro, więc trzeba było spojrzeć na grupy pięciozespołowe. A tam mieliśmy choćby Austrię, Litwę, Cypr, Irlandię, Łotwę, Maltę. Niektóre drużyny już się ze sobą dogadały, więc terminów nie miały. PZPN rozmawiał z trzema podmiotami. Chodziło o Irlandię, Maltę, ale także Łotwę. Ostatecznie okazało się, że prawdopodobnie zagramy z Łotyszami, bo to oni mieli wolny termin. Do tego meczu może dojść 21 listopada na Stadionie Narodowym. Dlaczego tam? Ano dlatego, że polska reprezentacja 17 listopada gra ważny mecz eliminacyjny z Czechami właśnie na Stadionie Narodowym, więc ten obiekt właściwie będzie gotowy do gry, a Łotysze chętnie przyjadą zmierzyć się z renomowanym europejskim rywalem, czyli biało-czerwonymi. Oni co prawda grają swój mecz 18 listopada z Chorwacją u siebie, no ale do Polski daleko nie mają, więc chętnie przyjadą i zagrają. PZPN liczy na wypełnienie trybun po brzegi, bowiem mecze biało-czerwonych na Stadionie Narodowym zawsze ściągają komplet, nawet jak przyjeżdża tu San Marino. A więc co, Łotwa? Potwierdzenie tej informacji powinno nastąpić wkrótce.